Michał Michalski na gali, e, na gali, na forum M M A, e, inicjatywie forum M M A. Czy dopiero przyszedłeś, czy już tutaj byłeś trochę dłużej?
Nie, dopiero przyszedłem akurat, bo na siedemnastą trzydzieści mamy konferencję, akurat wcześniej nie mogłem przyjechać, dopiero teraz się dostaliśmy do Warszawy i jesteśmy od jakieś pół godziny.
Rozumiem. Dopiero się dostałeś tutaj, ale powiedz, spodziewałeś się czegoś takiego? Spodziewałeś się mniej, więcej?
Spodziewałem się troszeczkę mniej ludzi, ale jestem pod wrażeniem tego, co tutaj się dzieje, naprawdę.
Mhm. Mhm. Powiedz, czy w perspektywie twojego pojedynku o pas odczuwasz już jakieś takie większe zainteresowanie, większą rozpoznawalność?
Tak, tak i może powiem tak, że im dalej w Fenie walczyłem i pierwsza, druga, trzecia walka, to, to jakby może tak powiedzieć, po, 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 popularność troszeczkę rosła, prawda? Teraz walka o pas, dużo zainteresowania, dużo ludzi pyta, dopinguje, także że odczuwam troszeczkę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jakby może popularność to za duże słowo, ale takie zainteresowanie.
Rozumiem, że nie możesz na tym etapie, bo to może będzie dzisiaj dopiero ogłaszane. Tak. E, właśnie, czy będzie dzisiaj ogłaszany twój rywal?
Yy, tak, dzisiaj na konferencji właśnie o siedemnastej trzydzieści ma być ogłoszony mój rywal, także z niecierpliwością czekam, kto to będzie.
Dobrze, znaczy generalnie <laughs> ja wiem, kto to będzie, przynajmniej i, i wiem, że ty też wiesz i jakby to nawet wynika z tego, nie może być to Paweł Żelazowski, bo, bo ma kontuzję, które chce wyleczyć.
No, jasne.
Pojawiło się nazwisko Davy Gallona, e, które on ma tą samą historię co ty, więc jeżeli możemy się umówić na dżentelmeńską umowę, to po prostu porozmawiajmy o Davy w kontekście twojego pojedynku. To nie będzie publikowane wcześniej, ani w formie newsa, ani w formie wywiadu, więc tak mi się wydaje, jeżeli możemy zagrać otwarte karty.
Jasne.
Jeżeli to jest Davy Gallon, to powiedz, co o nim sądzisz jako rywalu.
Yy, widziałem parę walk, widziałem nawet chyba dwie na żywo, z Mariuszem Radziszewskim i z Rafałem Błachutą na żywo. No co, judoka, czarny pas, kopie.
Mhm. Godny rywal na tym etapie dla ciebie, uważasz?
Myślę, że tak, że, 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 że bardzo, że bardzo, bardzo, bardzo dobry ruch włodarzy Fenu.
Mhm.
Oczywiście ja uważam, że tak naprawdę prawdziwa walka o pas to powinna być z Pawłem, prawda? Ale z racji tego, że Paweł ma kontuzję, yy, przedłuży się, ale oczywiście co, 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 co ma być, to będzie, prawda?
Mhm.
Oczywiście ja się skupiam jak najbardziej na tej walce, co, co jest teraz, to jest dla mnie najważniejsze yy, teraz w moim życiu, ta walka, która, która jest przede mną, tylko i wyłącznie o tym myślę, a o Pawle będę myślał, jeśli Bóg da i wygram, to wtedy.
Mhm. A mówiąc, że twoim zdaniem to powinien być Paweł, to dlaczego to powinien być Paweł?
No myślę, że jeden z czołowych zawodników naszej kategorii w kraju. Pokazał ostatnią walką z Albertem, że, że no jest bardzo mocnym zawodnikiem, bardzo szybko skończył Alberta. No uważam, że jest to w tej chwili no, pretendent numer jeden do pasa, prawda?
Mhm. Czy do tego pojedynku, takim pytaniem kończącym, zrobisz coś innego niż zwykle? No bo skoro to jest tak ważny pojedynek, o którym mówisz, myślisz i nim żyjesz, to czy zrobisz coś innego w przygotowaniach?
Znaczy chodzi o przygotowania. Tak, na pewno dużo więcej obozów, dużo więcej jeżdżę, już, już mam za sobą dwa obozy, za tydzień jadę na trzeci do Zakopanego. No całkowicie swoje życie podporządkowałem tylko i wyłącznie pod tą walkę, tak? Zero, zero w ogóle Przyjemności, zero jakichś takich rozrywek. Regeneracja, trening, jedzenie, spanie, tylko to, tylko tym żyję.
Może, może to tylko moje wrażenie, albo, albo pojedynkiem, albo tym, co się tu dzieje, ale wydajesz się taki nakręcony.
No, dokładnie, ja już się nie mogę doczekać tej walki, tak, i tutaj atmosfera też jest bardzo fajna, także, ale głównie jestem nakręcony straszliwie tym pojedynkiem i nie mogę się doczekać.
Czujesz to. Ja również w takim razie dziękuję za twój czas. Powodzenia.